Witajcie kochani. Dzisiaj mam dla Was opowieść o trądzie. O tym trądzie, który od tysiącleci przetrzebiał ludzkość, który opisano i w babilońskich rękopisach, i egipskich, i w Biblii wielokrotnie, który jest z ludzkością od bardzo, bardzo, bardzo dawna, <clears throat> który dzisiaj jest znacznie mniej zabójczy niż był kiedyś, ale nie jest to wiadomość z pierwszych stron gazet, która epatuje nas codziennie, że nadal 500 000 ludzi na świecie cierpi na tę chorobę. 500 000. Ta choroba nie ma szczęścia. Już kiedyś tutaj rozmawialiśmy z lekarką, siostrą zakonną, która jest w Indiach szefową takiego leprozorium, takiego centrum pomocy chorym. Bo dzisiaj też pewnie nam tego nikt zbyt często nie mówi w mediach, bo co nas to obchodzi, nie? Trąd jest uleczalny całkowicie. Więc jest kwestią tylko znaleźć tych zarażonych, gdy choroba się zaczyna, gdy jeszcze nie doszło do okaleczeń, czyli choroba nie wywołała tak poważnego gnicia narządów, że trzeba je amputować. Czyli zanim choroba zaczyna prowadzić do kalectwa. Jest antybiotyk rifampicyna, który w połączeniu z kilkoma innymi środkami, aby uniknąć nabierania przez prątek oporności na ten antybiotyk, są w stanie tę chorobę wyleczyć. Oczywiście terapia w zależności od typu trądu, czy on jest płucny, czy on jest skórny, trwa pół roku albo rok, trzeba po prostu regularnie się w takim centrum pomocy pojawiać, przyjmować stosowną iniekcję z rifampicyny, czy też inne formy podania tych leków i pojawić się ponownie w oznaczonym czasie. Ograniczać kontakt z innymi, ale od momentu podania pierwszej dawki leku zakaźność powinna spaść do zera zasadniczo, ponieważ jest to bakteria bardzo nikłej zakaźności, co zresztą jest przyczyną, dla której w ogóle dzisiaj chcę Wam o niej opowiadać. Bo opowiadanie o chorobie, która jest tam gdzieś daleko w trzecim świecie dziś, choć nie zawsze tak było, i w dodatku dotyka najniżej uposażonych, najbiedniejszych części społeczności w tych odległych i biednych krajach, bądź rozwarstwionych ekonomicznie także, <clears throat> jest bardzo dużo biednych ludzi, choć kraj sam w sobie biedny bardzo nie jest jak Indie. To nie jest bardzo biedny kraj. To jest kraj bardzo wielu biednych ludzi.
Więc mamy dzisiaj taką sytuację, że jest te pół miliona chorych, choroba jest uleczalna, nadal są nowe zakażenia, dlatego że mimo iż choroba jest uleczalna, ciężko jest wychwycić tych wszystkich chorych i namówić ich na leczenie. Trzeba do nich dotrzeć. A to jest trudne, bo choroba ta nadal stygmatyzuje, co jest nienormalne, ponieważ jest całkowicie uleczalna. No ale to jest właśnie jeden z tych wielu zaklętych kręgów, w których nadal obraca się nasza cywilizacja naukowo-techniczna i bardzo nowoczesna. To nie jest jedyny taki zaklęty krąg. Dlaczego dzisiaj chcę opowiadać Wam o trądzie? Dlatego, że mimo braku środków na niego wydawanych, trąd jest nadal badany, ale niekoniecznie i wyłącznie badany w kwestii, jak jeszcze można byłoby lepiej trąd leczyć lub trądowi zapobiegać jako chorobie. Bo na tą część jest mało pieniędzy. Ale są zespoły, które prowadzą badania tej bakterii, ponieważ ona bardzo ciekawie funkcjonuje tak w naszym organizmie, jak w organizmie jedynego tak naprawdę znanego nosiciela, roznosiciela tej choroby. Otóż w południowej Ameryce i w Ameryce Środkowej zwłaszcza, trąd jest roznoszony bardziej przez zwierzątka niż z ludzi na ludzi. Bardzo nieczęste zakażenia notowane w Teksasie czy Meksyku są związane z armadillo, z pancernikiem dziewięciopaskowym. Armadillo jest przemiłym zwierzątkiem, tej mniej więcej wielkości, tej samotniczym takim, no plus ogonek. Biegającym sobie w nocy głównie. Trzeba uważać, jak się jedzie samochodem nieoświetloną drogą, żeby nie najechać na pancernika. Oczywiście kopalne pancerniki to takie wielkie i można je w muzeum na przykład w historii naturalnej w Wiedniu oglądać, takie skamieniałe, nie? Rekonstrukcje. Natomiast no dziś to są zwierzątka nieduże i zwierzątko owe w ogóle jest współwinne temu, że dzisiaj jesteśmy w stanie w ogóle bakterie trądu hodować w laboratorium, ponieważ przez bardzo, bardzo, bardzo wiele dekad od momentu wykrycia tej bakterii, jeszcze pod koniec XIX wieku, bakterii tej nie dało się w laboratorium hodować, aż ktoś wreszcie zobaczył, że te opuszki łap pancernika się nadają wyśmienicie te komórki, żeby tę bakterię hodować do badań. Dzisiaj to jeszcze trochę inaczej robi, no bo jesteśmy już w takim świecie biologii molekularnej, rozwoju biochemii, pożywkarstwa i tak dalej, że naprawdę różne czynniki wzrostowe można dodać. Ale nadal jest tak, że jak chcemy trądem zakażać mysie komórki na przykład, no to trzeba być specjalistą. Trochę zaraz powiemy o tych specjalistach, o których dzisiaj chcę Wam opowiedzieć, ale najpierw jeszcze trzeba wspomnieć, że ponieważ nie było tego pancernika na podorędziu, nikt <laughs> nie znał go. W 1873 roku, kiedy norweski lekarz Odkrył trąd, znaczy odkrył bakterię powodującą trąd, to nikt mu nie wierzył. Nie wierzył mu z dwóch przyczyn. Po pierwsze, był nikomu nieznanym norweskim lekarzem, a Norwegia wtedy, w przeciwieństwie do dzisiaj, była najbiedniejszym krajem w Europie, w którym były czynne leprozoria. Bo była nędza, bo byli ludzie głodni i bo marynarze płynęli do dalekich krajów i ten trąd przywozili. A ludzie się zakażali. Więc leprozoria były czynne i Hansen, więc nie trzeba było iść tam na Martynikę, <laughs> wiecie, to święci pańscy opiekunowie trędowatych, to właśnie gdzieś tam Wyspy Polinezyjskie, a na przykład z kolei Hansen był Norwegiem. I do dzisiaj ta choroba oficjalnie nie nosi nazwy trądu, bo nazwa trąd stygmatyzuje. Się nazywa choroby Hansena. No tylko trzeba wiedzieć, że to jest to samo. Hansenowi nie udało się, mimo że prątek trądu, który odkrył, opisał, wyizolował z trądowych guzów, <clears throat> był wystarczająco podobny do prątka gruźlicy, który Robert Koch odkrył niedużo wcześniej. Tylko ojcowie mikrobiologii, Koch czy Neisser, co nam będą słuchać jakiegoś tam Norwega, który nic nie wie, nic nie umie i w ogóle dobrze, że je łyżką widelcem. Takie było w Europie podejście do Norwegii, żebyśmy się dobrze rozumieli. Coś wikingowie dzicy tam w ogóle oni są jeszcze w epoce brązu, żelaza. Chodzi o to, że Koch opracował, kiedy ustalił, że prątek gruźlicy jest czynnikiem wywołującym suchoty u ludzi, sformułował tak zwane postulaty Kocha z czasem. I te postulaty były ogólnie przyjętym sposobem uznawania, że jakaś choroba jest bakteryjna. Więc ja już kiedyś o postulatach Kocha opowiadałam na naukowo, więc jesteście to w stanie znaleźć na samym początku, w pierwszym roku działalności naukowo opowiadałam o tym. W skrócie rzecz ujmując, nie tylko trzeba dany czynnik zakaźny, czy bakterię, wirusa, grzyb wyizolować z chorego człowieka, ale trzeba umieć go wyhodować i potem zakazić tym zwierzę eksperymentalne. Tu wchodziły w grę myszy na ogół lub króliki. No i bieda tym chorobom zakaźnym, które nie chciały rosnąć w myszach lub królikach. Trąd był taką chorobą. Co więcej, w ogóle nie dał się wyhodować na żadnej pożywce, a Hansen nie miał takiej przezacnej żony, którą się potem porzuci dla jakiejś aktoreczki, która będzie tutaj, prawda, gotować buliony i na tym Koch będzie te bakterie hodował oraz zimne nóżki, tak, na talerzykach. No więc z powodu braku możliwości wyhodowania prątka trądu oraz zakażenia nim zwierzęcia eksperymentalnego nie dało się postulatów Kocha udowodnić, a bakterie już wtedy wiedziano, są wszędzie, więc dlaczegoż nie miałyby być w trądowych guzach.
Hansen miał pod górkę, bardzo długo postulaty Kocha dla trądu nie były spełnione. Dzisiaj, gdy są spełnione, to panowie w Szkocji, o których chcę Wam dzisiaj opowiedzieć, bo niedawno opublikowali na łamach Cell Reports Medicine badanie, które dotyczy bakterii trądu, wymaga pancerników, ale nie dotyczy tej choroby, którą wywołują ludzi, tylko możliwości wykorzystania prątka trądu do badań nad regeneracją naszych tkanek. Obserwacja była następująca. Już jakiś czas temu ta grupa z Edynburga, ten człowiek się nazywa Anur Rambukan, Instytut Regeneracji i Naprawy Uniwersytetu Edynburskiego. Ten zespół już dekadę temu pokazał, że prątek trądu jest w stanie zakażać w hodowli komórki Schwanna. To są te one budują osłonki mielinowe wokół naszych neuronów, tak? To taka podusia, takie omultonowanie, komórka, która ma bardzo dziwny kształt, ona się tak właśnie wielokrotnie zawija, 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 tworząc taki materacyk wielowarstwowy dookoła neuronu, co powoduje, że w ogóle pewne pobudliwości nerwowe są w stanie być uzyskiwane, że jakby nam cały czas nie ma zwarcia. Tak? Osłonki mielinowe są po to, żeby nie było zwarcia i żeby nie było przepalenia na systemie. I w związku z tym, bo to są elektrody z prąd, tak? Tutaj działają, to izolacja, tak jak izolacja na drucie jest potrzebna, tak tutaj te osłonki mielinowe są potrzebne. I ewolucja je budowała coraz lepiej, coraz lepiej, aż ssaki, zwłaszcza łożyskowe, zwłaszcza naczelne, mają naprawdę już super te osłonki mielinowe rozbudowane i rozwinięte na nerwach. I ta grupa ze Szkocji zakażała te komórki Schwanna w hodowli prątkiem trądu i zauważyła, że one po zakażeniu zachowują się bardzo dziwnie, bo zamiast po prostu tam, żeby ta bakteria się tam namnażała i po prostu rozwalała tą komórkę, to ona sprawia, że ta komórka zaraz na początku jakby cofa się w rozwoju, tak? Takim merlinem zostaje i zaczyna rosnąć do tyłu niejako. Zaczyna się rozwijać do tyłu tak, że kończy się to byciem komórką niemalże macierzystą dla owych komórek Schwanna. To jest bardzo ciekawa obserwacja, no ale po pierwsze prątki trądu bardzo niechętnie zakażały te mysie komórki Schwanna w ogóle, więc trzeba było znaleźć jakiś lepszy model. Model, który autentycznie będzie zakażany i trzeba będzie zobaczyć, czy będzie to cofanie się w rozwoju.
Bo to są ludzie, którzy pracują nad regeneracją. A o tym już rozmawialiśmy kilkukrotnie tu na NaukOVO, ja pisałam wielokrotnie. Regeneracja, czy to będzie u płazów, u aksolotla meksykańskiego, który po prostu wszystko, nawet kawałek głowy i mózgu sobie potrafi zregenerować. Czy u żaby, gdzie tu się trzeba bardziej postarać, żeby rączka odrosła, bardzo się trzeba postarać. <clears throat> Rzecz się zasadza na tym, żeby nie dopuścić do zabliznowacenia, czyli nie dopuścić, żeby te komórki powiedziały sobie, a teraz najważniejsze jest, żeby zamknąć te naczynia. I zamknąć te miejsce, żeby nic nie ciekło. Bo zabliznowacenie powoduje, że nie będzie żadnej regeneracji. Trzeba powiedzieć komórkom, nie martwcie się, teraz trzeba zrobić, żeby się cofnąć w rozwoju i zacząć namnażać tak, jakbyście były komórkami macierzystymi i odbudować ten organ, którego nie ma. Według planu budowy, który w tych komórkach macierzystych dla danej tkanki jest zapisany. Więc no, z jakimiś tam błędami, tak, żabka będzie miała 5 paluszków albo brak błon między palcami, ale łapka odrasta. I tutaj ci badacze z Edynburga mieli dokładnie taką nadzieję, że tutaj coś, co ma w sobie Mycobacterium leprae, powoduje to cofanie się do stanu macierzystego, a to jest bardzo dobrze dla tego, co oni chcą uzyskać. No więc zwrócili się w Luizjanie do instytutu, który niczym innym się nie zajmuje, tylko trzyma pancerniki, żeby hodować ten trąd i go badać. Jak oni widzą, jak pancerniki są zakażone trądem, to co im jest? No i okazało się, że pancerniki mają bardzo dużą wątrobę. No to bardzo się ucieszyli badacze ze Szkocji i cóż, że ze Szkocji. I poprosili o przysłanie tych pancerników i my sobie tutaj teraz będziemy badać na pancernikach. I to badanie właśnie poszło do Cell Reports Medicine. Nie bardzo wysoko, bo niedużo zrobiono molekularnie. Ale interesujące jest, dlatego że okazało się, że nie tylko ta wątroba rośnie 1/3 podczas zakażenia. Pancernik nie cierpi specjalnie z powodu bycia zakażonym trądem. Ta wątroba mu rośnie nie dlatego, że w niej się namnażają te bakterie i te komórki robią się większe i wypełnione bakteriami, albo jakiś nowotwór powstaje, tak, i rośnie guz, i rośnie, rośnie, rośnie. To zbadano bardzo dokładnie. Właśnie nic takiego się nie dzieje. Po prostu następuje odmłodzenie komórek, cofnięcie ich do poziomu komórek macierzystych, bardzo wielu tych hepatocytów, one zaczynają się dzielić, budując jak najbardziej prawidłową strukturę zrazikową wątroby, tak jak powinno być. Czyli wątroba rośnie 1/3, ale nie powstaje jakiś bezładny zlep komórek, tylko powstaje większa, prawidłowo zbudowana, wielopłatowa wątroba, tak jak powinno być. To jest ssak łożyskowy, ma wątrobę bardzo podobną do nas.
Teraz tak. Wątroba jest bardzo ciekawym obiektem do badań nad regeneracją. Z tego powodu, że ona jest zdolna do regeneracji, tak? I dlatego dawcy wątroby mają równie komfortową, przepraszam za wyrażenie, a nawet bardziej, znacznie bardziej komfortową sytuację niż dawcy nerek. No bo dawcy nerek do przeszczepu w obrębie rodziny, czy no to na ogół dajemy nerka, a z drugą zostajemy i dajemy radę. Organizm może funkcjonować w stanie, jeśli nie dobrostanu, to przynajmniej normalnego zdrowia z tą jedną nerką, a nie z dwoma. Jeśli ta nerka jest zdrowa i fantastyczna. Wątroba natomiast, nawet jeśli 60% tej wątroby komuś damy, to ona nam odrośnie. Też prawidłowo, o ile nasza wątroba jest zdrowa. Zdrowa, fantastyczna, cudowna. Nikt oczywiście nie pobiera aż takich wielkich ilości tych wątrób do przeszczepów od dawców w obrębie rodziny, na przykład, gdzie jest potrzeba dla dziecka najczęściej. No ale właśnie, co to oznacza, że te przeszczepy w ogóle są potrzebne? Na logikę prostą oznacza to to, że jak wątroba jest chora, to ona już sobie nic nie zregeneruje. A czasami trzeba wyciąć, bo jest guz, a czasami trzeba zabrać, a czasami jest marskość, a czasami jest jeszcze jakaś inna ciężka choroba wątroby, która powoduje, że ta wątroba jest nie tylko niewydolna, a wątroba jest nam niezbędnie potrzebna do życia. Nie da się żyć bez tego organu. To jest organ odpowiadający za podstawową homeostazę w naszym organizmie, czyli za równowagę poziomu cukru we krwi. Jeśli wątroba nie będzie gromadzić glikogenu, to tu nic się i uwalniać go, kiedy trzeba, uwalniać cukru z niego i gromadzić go, kiedy jest nadmiar, to nasza homeostaza siada, mózg nam siada, nerki nam siadają, koniec. To jest ogólny koniec naszego życia. Wątroba jest nam również potrzebna do detoksykacji bardzo wielu substancji, amonowych na przykład i tak dalej, i tak dalej. Więc tu no niespecjalnie można żyć bez wątroby, zupełnie się nie da i regenerowanie tego organu to jest bardzo ciekawa potrzeba medyczna. Przyspieszanie tej regeneracji, umożliwianie tej regeneracji, gdzie ona jest niemożliwa. Stąd wielkie zainteresowanie tym badaniem. <clears throat> Oczywiście tutaj tak naprawdę pokazano wyłącznie to, że w tym pancerniku, jak już zaczyna ten trąd działać, to właśnie nic złego się nie dzieje, tylko jak się bierze RNA z tych komórek, tych hepatocytów, które się tam odmładzają pod wpływem tego czegoś tam w tym trądzie, w tej bakterii, to one mają takie profile produkcji, aktywności różnych genów, jak płodowa wątroba u człowieka. Czyli autentycznie mamy do czynienia z odmłodzeniem i namnażaniem, z powrotem do przeszłości, do fazy rozwojowej i rozwojem, z regeneracją, sensu stricte.
Bo regeneracja to jest wrócenie do stadium, jeszcze raz to powtórzę, wrócenie, zapobiegnięcie zabliźnieniu i wrócenie do stadium macierzystego i namnażanie. Komórek macierzystych i namnażanie i nowa podjęta ścieżka rozwojowa, żeby się stać tym hepatocytem w tym wypadku. Czy mięśniem lub neuronem w innym. Więc dużo pracy przed tymi badaczami, bo to teraz trzeba ustalić, co ten trąd takiego ma, że robi takie rzeczy. Bo to przecież nikt nie będzie potem trądem ludzi zakażał, żeby mi się wątroba regenerowała, <laughs> tylko trzeba będzie coś tutaj wyizolować i podać. Trzeba wiedzieć, co wyizolować, a przede wszystkim najpierw trzeba wiedzieć, jak to działa, bo to w medycynie ludzkiej już od bardzo dawna i na szczęście medycyna oparta na faktach króluje, która sprawia, że jak nie wiemy, jak coś działa, to nie jesteśmy specjalnie chętni, żeby to ludziom podawać. Nawet jeśli widzimy w badaniach klinicznych, że to działa, to jeszcze trzeba zrozumieć dlaczego. Z tą opowieścią o trądzie Was tutaj zostawiam. Wróćcie do naszych wywiadów naukowo. Na samym prawie początku było spotkanie z lekarką, która pracuje w leprozorium. Naprawdę posłuchajcie. Warto, jeśli kiedykolwiek pojawiają się, macie jakiś zbędny grosz, a pojawiają się jakieś zbiórki dotyczące badań nad trądem albo pomocy leprozorium, które istnieją na świecie, to ten swój grosz, choćby i wdowi, wrzućcie naprawdę do takiej skarbonki. Bardzo Was do tego namawiam. Dziękuję.